주의해 주시기 바랍니다. 지정 장소에 주차 시 도난 및 전자조작 피해를 입을 수 있습니다.
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Już tu byłem.
Nie kojarzę cię.
Bo nie wszedłem do klubu głównym wejściem.
Patrzę, jaki cwany.
Dobra, zasady są proste. Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Żadnego obmacywania, żadnego nagrywania. Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Witamy u Lizzie.
Hej.
Co dla ciebie?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Jestem V. Mam tu umówione spotkanie.
Miło cię poznać. Mateo.
Mhm. Gdzie znajdę Evelyn?
To spory klub. Będziesz musiał się rozejrzeć.
W porządku, Mateo. Czekałam na niego. Evelyn Parker. Gdy tylko wszedłeś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Senson? Hm. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. Może po prostu zgadywałam.
Możemy pogadać o zleceniu? Podobno masz coś dla mnie.
Tak, ale nie tutaj. Chodź ze mną. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
No to mów, czym taka dziewczynka
Wszystko jest w porządku.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Coś tradycyjnego, ostrzejszego.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalny, skuteczny i godny zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Znam się na swojej robocie i mam sprawdzoną ekipę. Nie spieprzyliśmy do tej pory żadnego zlecenia.
Ale zdajesz sobie sprawę, że oczekuję od was czegoś więcej niż obrabiania datatermów? Czegoś znacznie więcej.
Możesz być spokojna, jestem najlepszy. A Dex uprzedził mnie, że to robota podwyższonego ryzyka.
Swoją drogą, od dawna ze sobą pracujecie?
A co, piszesz biografię Dexa? Muszę cię rozczarować. Niewiele o nim wiem.
Czyli tak naprawdę go nie znasz. On nie zna ciebie. A jednak zlecił ci tę robotę.
Ja pierdolę. Zadzwoń do Dexa, jeśli masz jakieś wątpliwości. Ja poczekam.
Nie sądzę, żebym usłyszała coś, czego jeszcze mi nie powiedział, albo coś, co chciałabym usłyszeć. Pod tym względem od fikserów gorsi są już tylko prawnicy i sprzedawcy samochodów. Chwilowo zaufam swojej intuicji.
Ech, pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki, co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłeś tam kiedyś?
Arasaka ma dobrą rękę do tej franczyzy. Ale Konpeki w Tokio jest o klasę lepszym hotelem.
Hmm. Są bliźniaczo podobne.
W Japonii mają zdecydowanie lepszy personel. Singapur, Paryż, a nawet Waszyngton. Też wypadają przy Tokio blado.
Mhm. Z tym muszę się zgodzić.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka jest w Night City? Czyli brukowce tym razem nie zmyślały.
Wszyscy w Night City o tym plotkują. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
Czyżby po stu pięćdziesięciu latach szacowny imperator chciał przekazać władzę synowi? Niemożliwe.
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz? Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
O, dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie go w takim razie trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sam zobaczysz. Skończyliśmy plotkować o Arasakach?
Słyszałem co nieco o Yorinobu. Studiował biotechnologię i finanse w Tokio, pewnie zgodnie z wolą ojca.
Saburo szykował go na swojego następcę.
Ale potem Yorinobu odciął się od korporacji. Dołączył do Stalowych Smoków, nomadów z Tokio. Podobno szykowali upadek Arasaki.
Mhm. Ten młodzieńczy bunt skończył się jak wszystkie inne. Yorinobu w końcu wrócił na łono rodziny, chociaż łatka czarnej owcy pozostała. Sporo wiesz, ale jest i druga twarz Yorinobu. Twarz bardzo inteligentnego faceta, który ma swoje plany wobec korporacji.
Ryzykuję wszystkim, próbując tego przekrętu z relikiem.
Bo jak wielu innych uwierzył w największe kłamstwo, jakim karmi to nieszczęsne miasto. Że może zyskać jakąkolwiek kontrolę nad czymkolwiek.
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź. Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Braindance z Konpeki Plaza.
A czemu akurat Braindance? Potrzebuję faktów, nie wrażeń.
Myślisz, że Braindance to tylko wirtualne pornole w tamtych kabinach? Takie nagrania pozwalają analizować szczegóły nieosiągalne dla ludzkiej percepcji, nawet wspomaganej. A tego właśnie potrzebujesz.
Dobrze, mamo.
Co jest na tym nagraniu?
Wnętrze apartamentu Yorinobu. Relik będziesz musiał zlokalizować sam. Mam nadzieję, że udało mi się zarejestrować każdy detal.
Zaraz, to ty nagrałaś ten materiał?
Mhm. Wszczep nagrywający. Masz z tym jakiś problem?
Jeśli na nagraniu jest apartament Yorinobu, to znaczy, że byłaś w środku. Wy się znacie?
A myślisz, że skąd miałabym tak konkretne informacje? Znam go całkiem nieźle. Prowadzimy razem interesy. Mam wrażenie, że ku obopólnej satysfakcji.
Mm, no to zobaczmy ten Braindance.
Pomoże nam w tym Judy. Jest z Moksów. Znamy się od lat. Vi, jedna ważna sprawa. Ufam Judy jak mało komu. Już nieraz korzystałam z jej pomocy. Ale nie zapominaj, że nie należy do twojej ekipy. Uważaj, co mówisz i jak się zachowujesz. Okej?
Spokojnie. Potrafię się zachowywać w towarzystwie. I w interesach.
<clears throat>
No, jesteście.
To jest Vi. Przyszedł po nagranie. A to Judy. Lepszej montażystki braindance'ów nie znam.
Dobra, dobra, bo się zaraz pożygam od tej słodyczy.
Wzmacniacze sygnałów sensorycznych, monitory fal emocjonalnych. O, niezły sprzęt, najwyższa półka.
Większość jest podrasowana, to prawda. Firmowe są tylko obudowy.
Sama wszystko modujesz?
Jeszcze pytasz?
Ale translator mimiki z Fujutsuki? Podobno ta ich seria miała spieprzone matryce.
Miała, ale matrycę wymienić łatwo, a tylko w ten model dało się wpiąć dodatkowy soft skanujący.
<clears throat>
Wiem, wiem. Skompilowałam to twoje nagranie F.
I jak? Będzie okej?
To zwykła surówka, ale nada się.
Mhm. Najważniejsze, żeby V mógł w to wejść.
Spoko, skalibrujemy pod niego. Radziłam sobie już z gorszym szajsem, więc luz. Nie widziałaś pornosów, jakie dostajemy czasem z Jig Jig Street.
To co? Wpuścisz V do środka? Niech się tam rozejrzy.
Okej. V, pływałeś już wcześniej w surowym braindance'ie?
Dam sobie radę. Po prostu zróbmy to.
Okej. No dobra, ładuj tyłeczek na fotel i zaczynamy. Najpierw muszę stworzyć twój profil sensoryczny.
Okej, róbmy to. Tylko obiecaj, że nie będzie bolało.
Nie przesadzaj. Zaczynamy. Siedź nieruchomo i patrz w moją stronę. Podłączam cię do softu analizującego. Poczujesz lekkie mrowienie.
Mhm.
Okej. Teraz ustawimy ci optykę i resztę sensorium. Patrz prosto w te dwa ekraniki, jak na badaniu wzroku.
Będę musiał się tak kalibrować przed każdą edycją?
Niekoniecznie. Poza tym przestaniesz narzekać, jak zobaczysz, jakie możliwości daje analiza braindance'u. Jeszcze sekundka. Instaluję ograniczniki receptorów bólowych. No dobra. Gotowe. Teraz przetestujemy twój profil. Włączę ci na początek jakiś przykładowy braindance, żebyś się oswoił z edytorem. No dobra, co by ci tu...
A nie możesz puścić od razu do tego ode mnie? Oszczędzimy czas.
Wolę nie ryzykować, ale to potrwa tylko chwilę. Wybrałam mu coś odpowiedniego.
Dobra, zaczynajmy.
Mhm. Najpierw włączę ci gotową wersję tego kawałka, zobaczysz, jak to wygląda, a potem wskoczymy w tryb edycji. Wchodzisz do braindance'u za trzy, dwa, jeden.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy braindance tym świrom ze studia.
Jasne, jasne, jasne.
I pamiętaj, wszystko na maksymalnej pompie. Oni płacą za adrenalinowy high. Okej, wchodzisz!
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy! Gleba, powiedziałem! Kasa! Ty, dawaj, kurwa, kasę, bo cię zajebie jak pierdolonego psa!
W porządku, już, ja...
No ruchy, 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 kurwa, co? Chcesz zarobić kulkę?
Oddychaj głęboko. Skoczył ci kortyzol i adrenalina, ale soft włączył blokady hormonalne. Nic się nie stało, żyjesz.
To było aż za mocne. Czułem tego kolesia, jego stres, ból, lęk i nadzieję? Zmieszany z czymś jeszcze.
Mhm. Na pewno wciągnął boostera tuż przed akcją. Nic ci nie będzie. Ustawiłam już wszystko. Jest idealnie. Możemy przejść do trybu edycji. Teraz odłączam cię od sensoryki nagrywającego. Będziesz mógł swobodnie przyjrzeć się całej scenie. W trybie analizy masz pełną władzę nad kamerą. Przesuwasz, zbliżasz, oddalasz. To będzie twoja piaskownica. W trybie analizy możesz kontrolować prędkość nagrania. Możesz je nawet zapauzować w dowolnym momencie. Wznawiasz nagranie z poziomu konsoli edytora. Spróbuj.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy Braindance tym świrom ze studia.
Fajnie, co? A to jeszcze nie wszystko. Możesz kontrolować prędkość nagrania. Przyspieszasz lub cofasz. Wypróbujmy to. Cofnij nagranie do samego początku. W porządku. A teraz przewiń nagranie kawałek do przodu.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Zgarniasz szmal, wypadasz. Sprzedajemy Braindance tym świrom ze studia.
Okej. Możesz też po prostu zresetować nagranie, cofając się do początku. Śmiało. Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Po to tu przyszedłeś. W trybie analizy możesz przeglądać i skanować detale otoczenia, zarejestrowane przez osobę nagrywającą Braindance. Skup się na tej spluwie, tej, którą ten fight łapa dostaje na początku od kumpla. I zeskanuj ją.
Plan jest prosty, więc bez wydziwiania. Wpadasz, zgarniasz szmal, wypadasz. Wszystko na maksymalnej pompie.
Okej, tutaj.
Bardzo dobrze. Jedziemy dalej. A teraz uważaj. Gdy jesteś w trybie analizy, możesz wyławiać dźwięki i rozmowy z otoczenia, jeśli tylko nagrywający był w pobliżu. Sprzęt rejestruje wszystko, nawet obrazy i dźwięki, z których istnienia nie zdawałeś sobie sprawy. Źródła zarejestrowanych sygnałów stają się widoczne, gdy przełączysz się na warstwę dźwiękową w edytorze. Zrób to teraz. Okej. W sklepie powinno być teraz widocznych kilka sygnatur dźwiękowych. Skup się na jednej z nich.
Okej. Kurwa, wchodź, gówniarze pierdolony. Posprzątaj schowek, ja stanę na kasie. A niech go chuj strzeli.
I jak wrażenia?
To jest niesamowite. Zupełnie jakbym stał obok.
Tak właśnie działają implanty nagrywające. Zgarniają wszystkie elementy tła, a edytor je wyławia i podrasowuje. Pobaw się warstwą dźwiękową, a jak już ci się znudzi, to przejdziemy dalej.
Posprzątaj schowek, ja stanę na kasie. A niech go chuj strzeli.
Mamy promocję na dwa smaki. Curry i sefren.
Na ziemię! Na ziemię, kurwa, wszyscy!
Czasem w surowych nagraniach można analizować dodatkowe warstwy sensoryczne zarejestrowane przez wszczepy nagrywającego.
Na przykład?
F ma soczewki Kiroshi, które rejestrują spektrum podczerwone, a to oznacza, że w nagraniu od niej będziesz mógł sprawdzać sygnatury termalne.
Nieźle.
To teraz poczekajmy, aż gość znokautuje klienta przy ladzie.
Ty! Gleba powiedziałem! Kasa!
Skanowanie działa też na ludzi. Podejdź do tej rannej laski i spróbuj ją zeskanować. Dobra, jedziesz dalej. Przewiń do momentu, gdy złodziej zostaje zastrzelony.
Ty, dawaj kurwa kasę, bo cię zajebie, jak pierdolę!
Widzisz? Postrzelili go. A on nawet nie widział, skąd leci kula. Ale ty zobaczysz. No dobra, to moja ulubiona część tej zabawy. Widzisz, co tam mruga nad wejściem do sklepu? Kamerka przemysłowa. Musiała zarejestrować naszego strzelca. Zaraz się o tym przekonasz. Obraz z kamery wyświetla się na ekranie za sprzedawcą. Cofnij nagranie do momentu, kiedy ekran znajduje się w zasięgu wzroku chłopaka i przeskanuj go.
Dostał kulkę od własnego kumpla. Koleś pewnie planował to od początku. Musiał zgarnąć niezłą sumę na czarnym rynku za taki braindance. Za doświadczenie prawdziwej śmierci z wyrole płacą najwięcej. Jeśli masz już dość, to możesz wyjść w każdej chwili. Robi wrażenie, co? W sumie szkoda, że większość tego, co tu obrabiamy, nadaje się tylko do fab folderów. To co? Gotowy, żeby zająć się waszym nagraniem?
Nie wiem. Może zróbmy przerwę. Cały czas czuję, jak tamten chłopak. Chyba mam dość.
Wi, nie mamy czasu. Skup się, proszę.
Okej, okej. Możemy zaczynać. Tylko muszę połączyć się z T-Bug.
Zaraz, zaraz, z kim?
Netranerka z mojej ekipy. Zna się na zabezpieczeniach. Podpowie mi, na co zwracać uwagę w trakcie edycji materiału. To chyba nie problem.
Szczerze? To spory problem. Nie umawiałyśmy się na coś takiego, F.
Spokojnie. T-Bug jest dyskretna i profesjonalna. Możesz jej zaufać.
Zaufać? Kurwa.
Judy, proszę. Nigdy nie naraziłabym cię na niebezpieczeństwo. Przecież wiesz.
Okej, dzwoń do tej T-Bug i wjeżdżamy w ten braindance.
Cześć, Vi, co tam?
Hej, słuchaj, mam tu materiał z Konpeki Plaza. To Braindance.
Konpeki? Kurwa. Tak właśnie myślałam.
Nie jesteś sam?
Nieważne, skup się. Potrzebuję twojej pomocy. Nie wiem, na co zwrócić uwagę, gdy już będę w środku.
Oprowadzę cię po tym braindance'ie. Podpinam się do twojego sprzętu. Musisz dać mi dostęp. Otwieram port jeden siedem siedem dziewięć. Jest pod bezpiecznym protokołem. Dobra, wchodzę. Powinieneś dostać wezwanie właśnie... teraz.
Zaakceptowałem. Jesteś gotowa?
Sekundka. Okej, jakość połączenia sprawdzona. Ustawiam nam tymczasowy lot. I... jestem. Wszystko gotowe.
Odpalaj, Judy.